Dobry wieczór. Chciałabym się z wami podzielić takimi dwoma easter eggami, które prawdopodobnie są związane z Moon Knightem i znalazłam je na takiej stronie internetowej. No i te easter eggi dotyczące Moon Knighta znajdują się w filmie Kapitan Ameryka Zimowy Żołnierz oraz Kapitan Ameryka Civil War. Otóż, kiedy w Zimowym Żołnierzu agent Hydry Sitwell wymienia, mówi o osobach, które algorytm Zoli uznał za niebezpieczne dla Hydry, to wymienia oczywiście Steve'a Rogersa, Bruce'a Bannera, Doktora Strange'a i w tych czasach jeszcze nie planowali filmu o przygodach Doktora. No i jakby to powiedzieć, no zdolnego ucznia, który prawdopodobnie potem został Spider-Manem, oraz wymienia również oddział telewizyjny, który znajduje się w Kairze w Egipcie. Jak wiemy, Doktor Strange, Bruce Banner i Steve Rogers oraz ten cały uczeń są superbohaterami. Bo wiadomo, superbohaterowie zagrażają Hydrze. No a według mnie Hydra mogła wiedzieć, że ta cała telewizja w tym całym Kairze to może być związana z jakimś mścicielem, którym prawdopodobnie jest Moon Knight, mój ulubiony superbohater. No nie wiem, nie jestem do tego pewna, ale skoro Sitwell wymieniał superbohaterów, to może wymienił Moon Knighta, bo Moon Knight jest związany z starożytnym Egiptem. Potem kolejny, dosyć jeszcze ciekawszy easter egg pojawia się w Civil War, kiedy to Thaddeus Ross pokazuje Avengersom mapę, na której są zaznaczone Brazylia, gdzie doszło, jak wiadomo, do szału Hulka.
Nowy Jork, gdzie doszło do bitwy z Chitauri. I jeszcze Waszyngton, gdzie do wody spadały te całe helikariery. Oraz Lagos, gdzie przy aresztowaniu Crossbonesa doszło do wybuchu, w wyniku czego zginęło paru emisariuszy z Wakandy. No i potem jeszcze pokazuje Sokowie. No jak wiemy, w walce z Ultronem doszło do zniszczenia całego miasta. I jeszcze pokazane ale 4 punkty są niewyjaśnione, gdyż na mapie są zaznaczone Chiny, Rosja i Australia oraz Egipt. A wiadomo, Brazylia, Nowy Jork, Waszyngton i Sokowia oraz Lagos były związane, to miejsca, które łączy to, że wydarzyło się tam tragedie spowodowane przez superbohaterów. Więc czyżby Moon Knight, przez zmianę Moon Knighta w Egipcie doszło do jakiejś tragedii? No, może chodziło o to, że Moon Knight wymordował gang Bushmana, ale według mnie nawet by się tym nie przejęli. No tak, no ci ludzie, którzy zaznaczyli te punkty na mapie. No i to tam jeszcze dodam, że Christopher Markus, scenarzysta Civil War, no, był zainteresowany, aby wprowadzić postać Moon Knighta do MCU. No i James Gunn tam mówił, że chce zrobić o nim film. Mam nadzieję, że James Gunn będzie trzymał się jak najdalej od Moon Knighta, bo wiadomo, z Draxa, Star-Lorda, Rocketa i jeszcze nie z Rocketa, lecz z Groota zrobił parodię i z Moon Knighta też by zrobił. No i jeszcze ten serial. No i mam złą wiadomość, zdjęcia do Moon Knighta z sierpnia zostały przełożone na listopad. Może z powodu koronawirusa. Mówię wam, zostańcie w domu. No i co do Rosji, Chin i Australii, to myślę, że Rosja jest związana z tamtejszymi superludźmi. Może Red Guardian był zamknięty, ale może był zamknięty, ponieważ za jego sprawą doszło do Rosji jakiejś tragedii.
A może jest to związane z majorem Ursą, który, jak wiemy, potrafi zmieniać się w gigantycznego niedźwiedzia i lubi pić. Może po pijaku wybił jakieś tam rosyjskie miasteczko. Albo z Dark Star, która jest połączona z wymiarem Dark Force, ale ma takie same moce jak Kapitan Marvel. I może Vanguard. Mam taką teorię, że Vanguard jak mu tam no jest mutantem, który obecnie jest Red Guardianem i według mnie ten Red Guardian, którego widzieliśmy w trailerach, przekaże Vanguardowi swój tytuł Red Guardiana. A może Rosja jest związana może ten punkt jest związany z działalnością Red Roomu. Może te nowe kontrolowane przez Taskmastera wdowy zamordowały jakąś ogromną rzeszę ludzi. A według mnie to Jelena stanie się czerwoną wdową. No wiecie, ta scena, gdzie ona jest tam przyczepiona <clears throat> do stołu operacyjnego pasami. Albo na przykład czerwona wdowa pojawi się jako taka ulepszona wdowa z Red Room, bo wiadomo, Red Room, Red Widow. Co do Chin, to może być to związane z tamtejszymi super ludźmi. Może jest to jakaś sprawa związana z Luną Snow, ale Luna Snow zadebiutowała w zeszłym roku, czyli 3 lata po Civil War, tym filmowym oczywiście. Albo to jest związane z Shang-Chi, może z Mandarynem, może z mutantką Aero, może z pochodzącą z rasy dziewięcioogonowych lisów White Fox. Nie mam pojęcia, co do Australii, to był taki komiks, gdzie X-Meni przyjeżdżają do Australii, zostają zaatakowani przez Reavers, czyli no taką grupę cyborgów, gdzie jest na przykład ta pazurzasta Lady Deathstrike. No i generalnie Wolverine zostaje ukrzyżowany do takiego Xa, wielkiego drewnianego. Czyżby to oznaczało, że Reavers dopuścili jakieś tam masakry?
Czy zniszczy jakiś tam obiekt S.H.I.E.L.D., nie mam pojęcia. Mam nadzieję, że nie zrobią, że na przykład Mark Spector jest jakimś tam reporterem tej całej wymienionej przez Sitwella telewizji. I mam no bo to mi nie pasuje do tej postaci. Ale możliwe, że to Marlene, jego partnerka, nie będzie archeolożką, lecz reporterką. Co średnio mi się podoba, bo wątek, gdzie superbohater łączy się z reporterką dziennikarką, no jest przestarzały. Jeśli chcecie, to Moon Knight jest moim ulubionym superbohaterem. No, Marvela. No ale teraz no nie mogę się zdecydować, czy lubię Moonknighta, czy Białego Orła, no i polski superbohater. No ale komiksy o Moon Knightie są strasznie drogie, a o Białym Orle tańsze. Tak więc nie przedłużając, dobrej nocy. O, i jeszcze chciałabym powiedzieć, że dedykuję ten materiał youtuberowi o pseudonimie Marvel Mania, ponieważ jego filmy są mega śmieszne i niesamowite. No nieraz no przyjemnie się je ogląda. I szczerze czekam, aż streścisz Origin Doctora Strange i kolejne części Spider-Mana i Avengers. Czekam na te, gdzie Kapitan Ameryka powraca. Mam nadzieję, że wrócisz, proszę, wróć. Bo inni, których subskrybuję, są tacy nudni, no z wyjątkiem Just Cool Culture i Kocham Kino. Tak więc, no trzymajcie się, pa pa!